Leśne demony o niegodnym zachowaniu. To jest Project Slavic, a dziś porozmawiamy o mamunach. W naszej rodzimej mitologii możemy natrafić na przeróżne stworzenia. Ich wygląd różnił się tak samo jak zachowanie. Jedne mogły być dobre, a drugie złe. Dziś porozmawiamy o mamunach, demonach, które potrafiły uwodzić młodych mężczyzn, a także porzucać swoje dzieci innym ludziom. Opisywane były jako stare, przerażające kobiety. Dosyć często wyróżniał je ogromny wzrost. Ich znakiem rozpoznawczym były długie, obwisłe piersi, niekiedy nawet sięgające do kolan. Ubierały się nad wyraz brzydko. Dla niektórych ich wygląd może wydawać się komiczny, lecz to jedynie pozory, gdyż swoimi umiejętnościami potrafiły uwodzić młodych mężczyzn, a także zabawiać się ich losem. Mimo że świeżo upieczone matki pilnowały swojego skarbka jak oczka w głowie, mamuna doskonale wiedziała, jak sobie z tym poradzić. Cechowała ją ogromna inteligencja oraz wachlarz podstępów, które umożliwiały jej dopięcie celu. Dzieci dziwożon opisywane były jako niedorozwinięte niemowlęcia. Cechowała ich ogromna głowa oraz brzuch, a także nieproporcjonalnie chude ręce oraz nogi. Całość kwitowało owłosienie występujące na całym ciele. Rzadko kiedy dało się z nimi wytrzymać, gdyż ich płacz spędzał sen z powiek domownikom. Potrafiły także podczas jednej nocy wyjeść całe zapasy. Rzadko kiedy dożywały wieku dorosłego. Aby uchronić dzieci przed atakiem mamuny, rodzice wiązali na ich rączkach czerwoną wstążkę, a na ich główki zakładali czapeczki o tym samym kolorze. Z mojej strony to na tyle. To był materiał o mamunach. Slawa!